Rozdział czternasty. Zniknięcie Michaiła, niebieskie złoto, dętki i mielonka, jak odzyskać skarby, jeszcze jedna kąpiel, rubinowa tiara, zagadka Jurija Gagarina. Obudziłem się o ósmej rano. Było bardzo zimno. Rozgrzebałem popiół i rozdmuchałem ogień. Trzask palących się patyków, których hojną garść rzuciłem w płomienie, obudził szefa. Gdzie jest Michaił? Zapytał z niepokojem. Dopiero teraz zauważyłem, że nasz przyjaciel zniknął. Jasny gwint, zakląłem. Czekaj, zostawił kartkę, uspokoił mnie pan samochodzik. Na posłaniu leżał zwitek kory brzozowej, na którym usmaloną gałązką naskrobano. Poszedłem po zakupy na stację benzynową. Gdzie on znajdzie stację benzynową? Zdziwiłem się. Miał mapę okolicy. Jesteśmy osiemdziesiąt kilometrów od Tobolska. Powinna tu być jakaś stacja. O, Michaił zostawił jeszcze jakieś drobiazgi, zauważyłem. W kącie szałasu leżała kupka drobnych przedmiotów. Zegarek, zapalniczka, lusterko kieszonkowe w stalowym pudełeczku i szwajcarski scyzoryk. Podniosłem zegarek, żeby sprawdzić, która godzina. O dziwo działał. Mój niestety stanął po pierwszej kąpieli, gdy uciekaliśmy z więzienia. Czasomierz Michaiła miał solidną stalową bransoletkę, przez którą biegł rząd ogniw granatowego koloru. Popatrzyłem uważnie. Nie były pomalowane. Ten metal po prostu miał taką barwę. Poskrobałem go ostrożnie od środka nożem. Głębsze warstwy też były granatowe. Zdziwiłem się. Proszę zobaczyć, szefie, zwróciłem uwagę. Cóż to jest? Pan Tomasz oglądał bransoletkę przez chwilę. Wiem, powiedział, to niebieskie złoto. Niebieskie złoto? Zdumiałem się. O białym złocie słyszałem. Do normalnego złota dodaje się trochę niklu i stop robi się srebrnego koloru. Ale niebieskie? Weź czerwone złoto, tak zwane dukatowe. Po prostu zawiera sporo miedzi. A to stop sześciuset pięćdziesięciu części złota i jakiejś ilości czystego chemicznego żelaza. Robi go obecnie tylko jedna firma na świecie, gdzieś w Szwajcarii. Ładna rzecz. Można i u nas kupić. Jest w Warszawie na Złotej taki sklepik jubilerski. Droga zabawka. Ten kolor jest niesamowity. Jak oni są w stanie stopić razem złoto i żelazo? Pomijam problem różnych temperatur topnienia, dochodzi jeszcze gęstość. No cóż, to pilnie strzeżona tajemnica produkcji. Sądzę, że stosują skrajnie wysokie ciśnienie albo coś w tym guście. Nie wiem, nie jestem fizykiem. Jest jeszcze fioletowe złoto. Widziałem na wystawie jubilerskiej w hotelu Marriott. Szczerze mówiąc, wygląda dość ohydnie. Jak się je robi? Zainteresowałem się. Stop dziewięćset siedemdziesięciu części złota i trzydziestu części aluminium. Czystego chemicznie oczywiście. Zapewne też w dość morderczych ciśnieniach, ale moim zdaniem nie warta skórka za wyprawkę. Przegryźliśmy nieco cedrowych orzeszków i udało nam się oszukać głód. Nieopodal znaleźliśmy krzak malin i oskubaliśmy go do czysta z nielicznych owoców, jakie jeszcze na nim wisiały. Michaił wrócił wczesnym popołudniem.
Wybaczcie, powiedział. Sklep był trochę dalej niż przypuszczałem. Przydźwigał spory pakunek. Wręczył nam po puszce mielonki, którą podgrzaliśmy na ognisku. No to chodźmy łowić skarby, powiedział, gdy skończyliśmy obiad. Poszliśmy. Brzeg rzeki był pusty, tylko na ocalonym kawałku mostu po naszej stronie ktoś położył wiązankę kwiatów. Przecinała ją biała wstęga. Michał podniósł ją i odczytał. Trzem bohaterskim poszukiwaczom skarbów. Nikolau Rauber. To dlatego nikt nas nie szuka, stwierdził pan Tomasz. Wydaje mi się to podejrzane, powiedziałem. Czy on przypadkiem nie chce, żebyśmy myśleli, że on sądzi, iż się utopiliśmy? Chyba jesteś nadmiernie podejrzliwy, zauważył Michał. Ale ostrożność nie zawadzi. Wydobył z pakunku zwój liny i wysypał na piasek kilkanaście dętek od traktora. A to po co? Zdziwił się pan Tomasz. Chcesz zbudować tratwę? Nie, zamierzam podnieść Rosynanta, powiedział poważnie Michał. Jestem bogatym człowiekiem, ale skoro mam tu sponsorować odbudowę klasztoru i w dodatku założyć fundację, to muszę oszczędzać. A ten wasz jeep to zdaje się nie jest wersja podstawowa. Masz rację, potwierdziłem. Przełóż liny pod podwoziem i pozaczepiaj do nich dętki, polecił. Pomógłbym ci, ale boję się, że mi szwy puszczą. Rozebrałem się i sprawdziłem temperaturę wody nogą. Wydało mi się, że zasyczała. Zanurkowałem. Rosynant leżał kołami do dołu, na kamienistej łasze dwa metry poniżej poziomu wody. Zacumowanie lin i dwudziestu dętek zajęło mi przeszło godzinę. Wreszcie wynurzyłem się na dobre i wypełzłem na brzeg. Z wdzięcznością przyjąłem kilka szklanek gorącej herbaty zagrzanej na ognisku w kupionym przez naszego towarzysza garnku. Potem poszło łatwiej. Zanurkowałem i zaczepiłem długi przewód ciśnieniowy do kolejnych dętek. Michał pompował i powoli wypełniały się powietrzem. Jaką mają wyporność? Zapytałem. Dwadzieścia wystarczy? Rosynant to kawał żelastwa. Zastanowił się. Tu mamy pewien problem. Dwadzieścia to według moich wyliczeń absolutne minimum. Chciałem dać trzydzieści albo czterdzieści, ale mieli tylko tyle w magazynie. Każde kolejne nurkowanie znosiłem coraz gorzej, jednak samochód powoli zaczął się wynurzać. Dwudziesta dętka sprawiła, że prawie cały wypłynął na powierzchnię. Z wnętrza kabiny wyciekł strumień wody. Samochód przez chwilę kołysał się przed nami, a potem prąd zaczął go trochę znosić. Steruj wzdłuż brzegu, poradził mi Michał. Kilkaset metrów w dół rzeki jest stary zjazd promowy. Tam wyprowadzimy Rosynanta na ląd. Wydało mi się dziwne, że mam sterować nie mając wiosła, ale po kilku minutach odkryłem, że można tego dokonać przemieszczając się z prawej na lewą burtę. Pan Tomasz rzucił mi linę, po czym obaj, niczym przedrewolucyjni burłacy, zaczęli holować mnie wzdłuż brzegu. Rzeczywiście, nieco niżej wchodził w rzekę betonowy podjazd. Spuściłem powietrze z dwóch dętek i statek łagodnie osiadł maską zwrócony w stronę lądu. Zaczepiłem teraz linę do przedniego zderzaka. Zaczęli ją ciągnąć, a ja pchałem samochód z tyłu. Póki znajdował się w wodzie, póty szło mi to nawet nieźle. Dętki też pomagały.
Później jednak, gdy przestało działać prawo Archimedesa, zadanie stało się dużo trudniejsze. Samochód wyłaniał się z rzeki centymetr po centymetrze. Lodowata woda, w której nadal byłem zanurzony powyżej kolan, odbierała siły. Wreszcie wóz stanął na równym. Wspólnymi siłami wepchnęliśmy go głębiej w las. Zatrzymaliśmy się na sporej żwirowej polanie. Woda lała się z wozu ciurkiem. Tapicerka przemokła na wylot. Wyciągnęliśmy nasze bagaże. Wszystko było mokre. Michaił w zadumie oglądał laptop. Wylał z niego wodę. Ciekawe, czy jeszcze da się go uruchomić, zastanawiał się. Wyciągnął pierwszy kontenerek z wyposażeniem. Otworzył go i zlustrował zawartość. Solidny wyrób, pochwalił. Nie przecieka. Z drugiego wyjął kilka znajomych mi kostek. Termit? Zagadnąłem. Kiwnął poważnie głową. Termit, potwierdził. Przecież trzeba to wszystko wysuszyć. Porozwieszaliśmy mokre ubrania na gałęziach i z niedużej kostki termitu zrobiliśmy sobie ognisko. Obok położyliśmy siedzenia z Rosynanta. Drugą kostkę Michaił podłożył pod samochód. Termit palił się oślepiającym blaskiem. Nasze ubrania wyschły w godzinę. Wymontowałem z samochodu akumulator. Jak przewidywałem, był całkowicie rozładowany. Fatalnie, mruknął Michaił. Trzeba będzie odpalać na pych. O ile w ogóle odpali, zauważył ponuro szef. Zbadałem silnik i układ olejowy. Woda nie dostała się do środka, mruknąłem. Przydałoby się dwanaście voltów? Zagadnął Michaił, grzebiąc w swoim kontenerze. Aha, potwierdziłem. Odpalimy silnik z baterii. Wymień świece, bo te pewnie są już do niczego. Wymieniłem. Samochód wysechł. Termit wypalił się, zostały tylko po nim dwa jeziorka ze szklonego piasku. Poczekałem, aż podwozie ostygnie i wczołgałem się pod spód. I co tam widać? Zapytał szef. Dlaczego zatonęliśmy? Rozpruło się poszycie. Sądzę, że gdy most się pod nami łamał, Rosynant nadział się na coś. Może na jakiś gwóźdź albo stalową klamrę spinającą deski. Jak to? Zdumiał się szef. Przecież to niemożliwe. Oderwałem kawałek postrzępionej blachy i wyczołgawszy się, podałem panu Tomaszowi. Aluminium, mruknął, obracając ją w palcach. I to dość cienka warstwa. Właśnie, na Zalewie Czorsztyńskim wytrzymało, ale tu nie dało rady. Zbadałem układ elektryczny. A teraz chwila prawdy, powiedziałem, przekręcając kluczyk w stacyjce. Silnik zajęczał z wysiłkiem, ale zapalił. Jakie szkody? Zagadnął szef. Wszystko właściwie wysiadło. Nie działa elektroniczna tablica rozdzielcza, wskaźnik powietrza w kołach, wskaźnik gęstości paliwa, radar, naprowadzanie satelitarne, układ poruszania szperaczem. Tak myślałem. Elektronika, bajery, a odrobina wody i wszystko wysiada. A, nie taka odrobina, zaprotestowałem. Samochód moczył się dwadzieścia godzin w bystrym nurcie Tobołu. Szef niechętnie kiwnął głową.
Jednak mój stary wehikuł był wytrzymalszy, powiedział z nostalgią. Wszystkie mechanizmy proste jak drut, żadnej elektroniki, czysta mechanika. Wszystko można było rozkręcić kluczami, przepłukać w nafcie i skręcić z powrotem. Wytrzymał też długo, trzydzieści lat. Zobaczymy, jak ten będzie wyglądał po dziesięciu. Kopnął ze złością w błotnik. Na ile byliśmy ubezpieczeni? Obawiam się, że ubezpieczenie nie pokrywa takich rzeczy. Spróbowałem zmienić kolor. To urządzenie także nie działało. Będziemy mieli dużo szczęścia, jeśli dotrzemy do Polski bez konieczności holowania, powiedziałem. Pan Tomasz westchnął ciężko, a potem klepnął dłonią w maskę. Michaił kończył suszyć zawartość torby z klejnotami. Panowie, powiedział uroczyście, nie widzieliście jeszcze najważniejszego eksponatu. Wyjechaliśmy tak nagle. Uniósł ręce do góry. Oto rubinowa tiara. Wpatrywaliśmy się dłuższą chwilę w klejnot. Rubiny miały wspaniały, głęboki czerwony kolor. Szef podszedł i delikatnie wyjął mu ją z ręki. Naprawdę ładna, powiedział. Podał mi. Wpatrywałem się w migoczące na czerwono głębie klejnotów. Więc tego szukaliśmy z takim poświęceniem? Powiedziałem w zadumie. Chyba było warto, zauważył nasz przyjaciel. Popatrzyłem na niego. Mrugnął do mnie. Uniosłem rubinową tiarę tak, że zabłysła w promieniach zachodzącego słońca. Rubiny rozjarzyły się wewnętrznym blaskiem. Na tle białych brzus wyglądało to bardzo uroczyście. Panowie, powiedział Michaił, dokonaliśmy rzeczy niemożliwej. Odnaleźliśmy to, czego bezskutecznie szukały całe pokolenia czekistów, N K W dzistów i K G B-ków. Historia odnotuje nasze nazwiska. Biorąc pod uwagę, że znaleźliśmy więcej klejnotów niż przewidywał kontrakt, dołożę pięć starodruków. Ale jeśli macie jeszcze jakieś prywatne życzenia... Obiecałeś mi kiedyś opowiedzieć, jak to naprawdę było z Gagarinem, przypomniałem. Skoro odczuwasz aż taką wdzięczność... Z którym Gagarinem? Zapytał słodziutko. Z Jurijem Gagarinem, odpowiedział pan Tomasz. Widziałem po minie szefa, że też jest bardzo ciekaw. No cóż, pod murem moskiewskiego Kremla leżą najwięksi bohaterowie, wykrzywił wargi, Związku Radzieckiego. Wśród nich jest tylko jeden kosmonauta, a właściwie niedoszły kosmonauta, Walentyn Wasiliewicz Bondarenko. Dziwne, Jurija Gagarina tam nie pochowali? Nie, co gorsza, nie bardzo wiadomo, gdzie spoczywa. Ot taki drobiazg. Nie będzie można porównać kodów D N A, mruknął szef. Nie będzie można. Zwłaszcza, że zwłoki zostały spalone po katastrofie lotniczej, w której rzekomo zginął. Wróćmy do tego Bondarenki. Jego przypadek jest dość dziwny. Wedle oficjalnej wersji zmarł na skutek poparzeń. Brał udział w eksperymencie. Zamknięto go w szczelnie odizolowanej komorze. Następnie wypompowano część powietrza, a żeby się nie udusił, zwiększono w pozostałym ilość tlenu. Nasz bohater popełnił jakiś błąd i od kuchenki elektrycznej zapalił się jego kombinezon.
Zaraz, zdumiał się szef, po co mu była w środku komory ciśnieniowej kuchenka elektryczna? Myślałem, że kombinezony kosmonautów są całkowicie niepalne, zauważyłem. Michaił uśmiechnął się szeroko. To wersja oficjalna. Zanim zdążono rozhermetyzować komorę, oparzenia były już tak poważne, że nie zdołano go uratować. Pośmiertnie otrzymał tytuł bohatera Związku Radzieckiego i pochowano go z honorami pod murem Kremla. Zresztą równie ciekawa jest data jego śmierci. Marzec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, zaledwie kilka tygodni przed lotem Gagarina. Czyli te wszystkie teorie, że Gagarin wcale nie poleciał w kosmos, są prawdziwe? Zdumiał się szef. A ja słyszałem, że lotów kosmicznych było więcej, a Jurij Gagarin był pierwszym, który powrócił żywy i można go było pokazać dziennikarzom. Dorzuciłem swoje trzy grosze. Michaił uśmiechnął się tajemniczo. Ja wam tylko opowiedziałem historię pewnego tajemniczego pogrzebu. Ech ty, westchnął szef. Opowiedz po ludzku, czy Jurij Gagarin, niezależnie od tego, czy latał w kosmos, czy nie, był twoim krewnym? No oczywiście, że był, nasz przyjaciel uśmiechnął się kpiąco. Nie był, wrzasnął szef triumfalnie. A jakie to ma znaczenie? Spytał Michaił. Zamyśliłem się. Faktycznie, nie miało to większego znaczenia. Był? Szef drążył temat z zaciekłością godną lepszej sprawy. Nie był, odpowiedział Michaił znużony. To tylko przypadkowa zbieżność nazwisk. Dlaczego mamy ci uwierzyć? Zapytałem. A dlaczego nie? Bo mówisz raz tak, a raz siak, zdenerwował się pan samochodzik. Zdecyduj się wreszcie na coś. Sam nie wiem, powiedział chyba szczerze. Nie mamy możliwości, aby to sprawdzić. Zaprosiliśmy jego brata, Wasilija, na badania genetyczne. Nie zgodził się. Postanowiliśmy uszanować jego wolę. Komuniści nie wysłaliby szlachcica w kosmos. Tam mógł lecieć tylko chłop albo robotnik. Człowiek pochodzący z kołchozu całe lata przepracował jako technik-odlewnik. Przeszedł szkołę zawodową, technikum i wreszcie akademię lotniczą. Człowiek, którego życiorys jest wyświetlony do dziesiątego pokolenia wstecz. Z drugiej strony przyjmijmy, że jego ojciec faktycznie był księciem z rodu Gagarinów. Zaginęło ich kilku podczas rewolucji i na frontach wojny domowej. Gdyby taki człowiek, książę Gagarin, ukrył się w Grzdacku, to pierwszą rzeczą, jaką zrobiłby, byłaby zmiana nazwiska na jakieś nierzucające się w oczy. Przyjmijmy jednak, że tego nie zrobił. Czy w kraju, gdzie dzieci donosiły na własnych rodziców, powierzyłby taką tajemnicę rodzonym synom? Czy Jurij, wiedząc, że jest księciem, wstąpiłby do komsomołu, a potem do partii? Sądzę, że jeśli nasz dzielny kosmonauta nawet wiedział, to był szczerze przekonany, iż jest chłopem i robotnikiem. W tym kontekście traci znaczenie fakt, jaka krew w nim płynęła. Był robotnikiem, bo czuł się robotnikiem. Był komunistą, więc nie mógł czuć się księciem. To wszystko, co mam do powiedzenia. Zrozumiałem, że nie możemy przeciągać tej rozmowy. Gdybyś się kiedyś dowiedział, zaczął szef. Zadzwonię, obiecał Michaił. Szef uśmiechnął się. W drogę, zakomenderował. Po kilku minutach Rosynant wytoczył się na szosę. Z uszkodzonym wskaźnikiem szybkości czułem się trochę niepewnie, ale i tak ruszyłem z kopyta. Do domu.